Cześć dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na tag. Tak się nazywa 10 rzeczy, które czynią mnie szczęśliwą. Zostałam otagowana przez Agnieszkę, moją kochaną Agusię Cosmetic Candy. I dzięki Cosmetic Candy tak dzisiaj wyglądam jak wamp. Kochane, mam na sobie szminkę od niej z Moi. Mulberry się nazywa. Oczywiście w opisie Wam napiszę. Jestem w ogóle cała pomalowana Urban Decay dzisiaj. I chciałam Wam powiedzieć, że czekajcie na test, bo właśnie go nagrywałam, test tych wszystkich kosmetyków. Potem w filmie na pewno się pojawi, więc przechodzimy do tagu, żeby było fajnie i luźno. Tag polega na tym, że tutaj nie ma pytań, tutaj są po prostu tylko nasze odpowiedzi, czyli 10 rzeczy, które czynią mnie szczęśliwą. I powiem identycznie jak Agnieszka, nie patrzcie, kochane, na kolejność. Jak wymienię pizzę przed dzieckiem, to nie oznacza, że kocham ją bardziej. Po prostu lecę z rzeczami i koniec. Kolejność tu nie gra roli. To jest 10 rzeczy, które czynią mnie szczęśliwą i wszystkie 10 czynią mnie szczęśliwą. Więc proszę mi wybaczyć tą właśnie to, że będzie to nie po kolei. Chociaż na pierwszym miejscu, zdecydowanie na pierwszym miejscu staje na podium mój Ignacy razem z moim mężem. Tak. To jest dwójka osób, które czynią mnie szczęśliwą zawsze i wszędzie. Mój mąż jest specyficzny, pewnie jakbyście go poznały, to byście były w szoku, że to jest mój mąż. Jestem taka pozytywna, pozytywnie nastrojona, a on odwrotnie. Realista, bardziej w stronę pesymistyczną, wszystko po prostu zimna kalkulacja, co, jak, co z czym. A ja taka troszeczkę w chmurach, sratatata. Jest zupełnie inny niż ja, ale najfajniejszy facet na świecie, mój facet i kocha mnie nad życie i ja to wiem. No i mój synek, to mój synek, co tu dużo mówić. Kobiety, które jesteście mamami, doskonale wiecie, o czym mówię, więc w ogóle tutaj się nie trzeba rozwodzić. To jest mój skarb, to jest moje drugie serce, to jest moja druga połówka. Więc drugą rzeczą, pozapisywałam sobie oczywiście, żeby tutaj nie pomylić. Drugą rzeczą, którą teraz czynią mnie szczęśliwym, jest YouTube. Jesteście wy, widzowie, jest kręcenie dla Was filmów, jest to, co robię teraz, czyli w czym się teraz spełniam. Zawsze uwielbiam modę, urodę i wszystko, co jest z tym związane i dużo gadać, więc tutaj się spełniam całkowicie i Wy mi w tym pomagacie. Jesteście fantastycznie wspaniali, więc moi widzowie czynią mnie szczęśliwą, zdecydowanie. Kolejna rzecz, jaka czyni mnie szczęśliwą, jest to kawa. Chciałam wam powiedzieć, że papierosy, ale papierosy nie czynią mnie wcale szczęśliwą, a kawa czyni mnie szczęśliwą. Uwielbiam pić rano kawę, uwielbiam pić po południu malutką kawkę, uwielbiam kawę po prostu z ekspresu, z mlekiem. I to jest moja ulubiona kawa, niesłodzona i nie za mocna. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Kolejną rzeczą, jaka czyni mnie szczęśliwą, jest śpiewanie, doskonale o tym wiecie. To sprawia, że mam zawsze uśmiech na twarzy. Ja rzadko kiedy śpiewam tak o...
Przeważnie od razu mi się gęba cieszy i chcę po prostu śpiewać i przekazywać Wam tą radość, jaką ja czuję, kiedy śpiewam, więc śpiewanie zdecydowanie. I nie wiem, czy podłączyć to pod ten sam fakt, ale no niech będzie, to był czwarty w ogóle? Tak. Że bycie na scenie. Nie, to nie jest to samo. Więc czy był czwarty? Był Ignacy, było kawa, był YouTube. Nie, tak, to jest czwarty. Czyli czwarty był śpiewanie, a piąty to uszczęśliwia mnie bycie na scenie. Ja uwielbiałam grać w teatrze, grałam w Jeleniej Górze w teatrze, grałam w teatrze, znaczy to był cały czas szkolny teatr ze średniej szkoły, grałam zawsze jakieś role takich, nie wiem, wariatek albo jakieś takie, wiecie, takie, nad którymi musiałam pracować, uwielbiałam to, czyli ja po prostu uwielbiam scenę, uwielbiam scenę. Tak jak mówię, od dziecka wygrywałam konkursy recytatorskie, brałam w nich udział, więc tak, uwielbiam scenę i bycie na scenie. Teraz tu jest moja taka mała scena. Widownię mam po drugiej stronie, więc powiedzcie, że tak nie jest. Czyli piąta. Kolejna rzecz, jaka czyni mnie szczęśliwą, jest to cała moja rodzina. Moja rodzina, pomijając Ignaca i mojego męża, jest to moja rodzina w sensie siostra, w sensie moja mamusia, mój tatuś, moje kuzynki, moja babcia najdroższa, najukochańsza na świecie, mój dziadek świętej pamięci, cała moja rodzina. Rodzina jest dla mnie wszystkim, rodzina jest dla mnie bardzo ważna, rodzina jest dla mnie podporą, rodzina jest dla mnie motywatorem, rodzina jest dla mnie wsparciem, rodzina jest dla mnie miłością i wszystkim najlepszym. Tak, rodzina to jest dla mnie najważniejsza rzecz w życiu, dlatego sama marzyłam o tym, żeby stworzyć swoją rodzinę, bo wiem, jak to jest ważne. Więc rodzina. Kolejną rzeczą, czyli szósta, tak? Kolejna rzecz to będzie oliwka z Hipp. Doskonale o tym wiecie, oliwka z Hipp czyni mnie szczęśliwą, bo dzięki niej nie mam rozstępów, dzięki niej mam super nawilżoną skórę, dzięki niej moje dziecko ma ładną skórę. Uwielbiam oliwkę z Hipp. Ona mnie zdecydowanie czyni szczęśliwą, szczególnie po długim dniu, kiedy wieczorem mogę się po prostu nią nasmarować po kąpieli. Czuję się niesamowicie szczęśliwa. Kolejną rzeczą jest snickersy. Tak, snickersy, czekolada, to mnie bardzo czyni szczęśliwą, ale podpięłam też pod to kotlety mielone, rosołek, gołąbki, pierogi ruskie mojej mamy, więc jedzenie czyni mnie szczęśliwą, pizzę, <coughs> przepraszam, makarony, zapiekanki, spaghetti, niam, niam, niam. To mnie czyni szczęśliwą. Jedzenie naprawdę czyni mnie szczęśliwą. Mam nadzieję, że w ogóle nie pomyliłam się i jestem przy 10. fakcie, bo jestem taka po prostu rozkojarzona i roztrzepana. I co jeszcze mnie czyni szczęśliwą, to święta. Wszystkie święta. Tak, jestem osobą niewierzącą, a mam święta w domu. Dla mnie to jest przepiękna tradycja. I powiem Wam, że zdecydowanie gdzie, jeżeli chodzi o emocje i coś, co czyni mnie szczęśliwą, gdzie się wzruszam i emocjonuję, to są święta Wigilia, czyli tak zwane święta Bożego Narodzenia. Ale święta, które ja wolę przy stole spędzać, to jest zdecydowanie Wielkanoc, która już się zbliża, czyli jajeczka, żurki, biała kiełbaska, chrzanik, ćwikła, niam. To jest to, co Karolina uwielbia najbardziej, więc bardzo lubię święta. Święta czynią mnie szczęśliwą, tak, bo to jest czas, kiedy ja przestaję ganiać i czas, kiedy mamy jeden dzień w roku zamknięty sklep. My, kochani, pracujemy 12 dni w tygodniu, mamy sklep otwarty 7 dni w tygodniu po 11 godzin. Zawsze. Mamy tylko pierwszy dzień świąt zamknięty i w Wielkanoc, więc to tyle tych świąt. 2 dni w roku mamy wolne. I powiem Wam, że te dni mnie tak czynią szczęśliwą, że ja po prostu bym mogła góry przenosić. Szkoda, że ten czas wtedy tak szybko gna. I nie, jeszcze wymienię jedno, bo może tam było mniej, więc wymienię jeszcze, że czynią mnie szczęśliwą góry. Góry, wędrówka po górach czyni mnie szczęśliwą. Mam nadzieję, że uda nam się w tym roku wyjechać do naszego ulubionego spa i pobyć tam ze 3 dni naprawdę, bo to zawsze się wiąże z tym, że musimy mieć zastępstwo w pracy. A teraz o to ciężko, kiedyś siostra nam w tym pomagała, teraz siostra też ma bąbla w domu i to nie jest takie łatwe. Ale jeżeli siostra się zgodzi, powiemy, że i ładnie może zapłacimy za to, to byśmy wyjechali, tak. Bo to jest dla mnie wspaniałe miejsce, a dokładnie powiem Wam Świeradów Zdrój, Interhotel, zabiegi, masaże, po prostu baseny, jacuzzi, wędrówka po górach, wracacie do takiej ciepłej, na przykład, nie wiem, jakiegoś właśnie jacuzzi, solanki i wszystko takie. Dla dzieci pełno rozrywek, coś wspaniałego, więc to mnie bardzo czyni szczęśliwą, wyjazdy w góry z moim mężem i z moim synkiem. Koniec tego pięknego tagu. Kogo ja taguję, napiszę tu, bo muszę posprawdzać, kto to nagrywał, a kto tego nie nagrywał. Dziękuję, Agusiu, że mnie otagowałaś, z miłą chęcią nagrałam ten film. Czekajcie teraz na test kosmetyków, które mam dzisiaj na sobie, oprócz tej szmineczki, bo w teście tą szminką się nie malowałam. Specjalnie na potrzeby tego filmu malowałam tą szminką, bo obiecałam, że w filmiku, który nagram pierwszy po dostaniu paczki od Agi, no w My Morning Routine, ale to ja było na co dzień, jak w domu wyglądam, to to się nie liczy. Będę w tym fiolecie i jestem w tym fiolecie i jest piękny, mua! Więc dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmiku, trzymajcie się cieplutko, pa!